Jeszcze nigdy nie zdarzyło się, żeby ktoś podszedł do mnie i powiedział, ty masz karo. <laughs> No nie. Zapewniam panią, że wywołany hejter do tablicy chowa kuliogon pod siebie i już go nie ma. Ta odwaga znacznie topnieje. Mały taki uroczy babski skandalik. Ogromnie ubolewam nad tym, co się, co się dzieje i na Woronicza, i na, na Jasnej.
Przy synu się zatrzymam, dlatego że widziałam ostatnio wzruszający naprawdę post. Pani wrzuciła zdjęcie ze świadectwem szkolnym, ale jednocześnie podkreśliła, że tutaj nieważne są oceny, nieważne jest ten pasek czerwony, o który rodzice bardzo często zabiegają. Dlaczego i skąd wzię-, wzięło się takie pani podejście do tej sprawy?
Mam takie wrażenie, że o ten pasek czerwony, czy właściwie biało-czerwony bardziej chodzi rodzicom w wielu przypadkach niż, niż dzieciom, a jeśli już dzieciom, to bardziej jest to funkcja oczekiwań i ambicji rodziców niż, niż samych młodych ludzi. Ostatnią rzeczą, o jakiej bym chciała dla mojego dziecka, jest to, żeby brał udział w jakimkolwiek wyścigu, żeby gonił jakiegoś mniej czy bardziej wyimaginowanego króliczka, żeby swój czas poświęcał na wkuwanie, nie wiem, układu rozrodczego żaby albo lewych i prawych dopływów Amazonki, bo to on mu się w dorosłym życiu, w ogóle w żadnym życiu do niczego nie przyda. Zresztą y, mój syn jest z tego pokolenia, które fenomenalnie radzi sobie z internetem i, i w sekundę albo nawet mniej znajduje wszystkie potrzebne sytuacje. Jasne, gorzej jak nagle wyłączy się prąd, albo nie ma komórki, albo nie ma laptopa przy sobie i wtedy, i wtedy jest wyzwanie. Ale sztuką jest wiedza, gdzie znaleźć informacje, a nie encyklopedyzm polskiej szkoły, taki dziewiętnastowieczny model pruski, czyli uczymy się wszystkiego od A do Z. Właściwie po co? Brzmi pytanie, więc jeśli, jeśli ma pasję, jeśli lubi coś, co go rzeczywiście rozwija i co sprawia, że, że nauka jest frajdą, to, to lepiej, żeby poszedł w tę stronę. Zresztą po to też zmieniliśmy szkołę w połowie roku, pierwsza klasa liceum. I znaleźliśmy, a właściwie wróciliśmy do szkoły, od której zaczęliśmy poszukiwania, bo rozmawialiśmy z twórcą Artes Liberales jeszcze długo zanim ta szkoła miała jakąkolwiek substancję rzeczywistą. Był eksperyment z innym liceum i w końcu trafiliśmy, trafiliśmy tam, na Ogrodową, gdzie nie ma ocen, gdzie nie ma presji, gdzie oceny są tylko na koniec roku i są one opisowe i są wynikiem pełnego przeglądu, pełnego sprawdzianu, a nie takich blokowych zaliczeń, które w polskiej szkole funkcjonują jako te trzy zet chyba, tak? Zakuć, zdać, zapomnieć.
Wszyscy pamiętamy.
To wszyscy to pamiętamy z, ze swoich czasów i naprawdę nic się nie zmieniło. Nie zmieniło się nic, mało tego, że w moi, z moich, z pani czasów, z czasów naszych rodziców, dziadków i pradziadków. To jest naprawdę, ciągnie się chyba od Otto Bismarcka taka nieszczęsna, nieszczęsny model szkolnictwa. I jak najdalej chcę od tego odejść. Frajda z nauki, tak. Misją tej szkoły jej Takim mottem i, i, i logiem jest nauka jest wszędzie i wszystko jest nauką. Naprawdę nie trzeba siedzieć w ławce i zakuwać regułek na pamięć.
A myśli Pani, że dożyjemy takich czasów, że faktycznie każda szkoła będzie respektować taki system nauki, czy y, to złudne nadzieje?
Nie wiem, bardzo bym chciała. Na szczęście są takie szkoły i też są takie szkoły w tym systemie państwowym. Wiem, co mówię, bo poznałam ostatnio nauczycieli ze Zduńskiej Woli, którzy taki model wprowadzili w swojej podstawówce państwowej, systemowej, czarnkowej, jak zwał, tak zwał, ale nie powiem, jaka to szkoła, żeby broń Boże ktoś się do niej nagle nie dobrał. Bo najważniejszy jest szacunek dla drugiego człowieka, nie wymaganie od niego, nie stanie nad nim z jakimś, wie pani, z jakąś nahajką czy kijem i, i, i tupanie nogą ucz się, tylko pokazywanie mu, do czego ta nauka jest mu potrzebna. To jest absolutnie podstawowe.
Igor w tym roku skończył piętnaście lat. Mam wrażenie, że to już jest taki wiek, w którym klarują się nasze zainteresowania, pasje. Czy on idzie bardziej w ślady mamy, czy może taty? Jak to jest?
<laughs> Jako rozszerzenie wybrał wiedzę o społeczeństwie. Boję się, że, że obserwacja mnie chyba decyduje tutaj i, i, i jest jakoś, jakoś wiodąca, bo odrzucił biologię, która, którą też bardzo lubi. Rozważał kierunki bardziej medyczne, a może weterynaryjne, bo jest absolutnie fenomenalny, jeśli chodzi o kontakt ze zwierzętami. Ale jeszcze chwilę, daję mu czas. Proszę sobie przy, przypomnieć sobie, pani miała piętnaście lat bardzo <laughs> niedawno temu, ja trochę dawniej.
No już nie, bez przesady.
<laughs> Cicho. Dobra, nie będziemy sobie wypominać wieku, ale y, czy my wiedziałyśmy, co chcemy robić? Coś się może gdzieś tam rysowało na horyzoncie, ale potem życie weryfikowało te, y, te plany, więc y, no, zobaczymy. Jest taka, wie pani, <laughs> taka dziennikarska, banalna puenta, czas pokaże.
Ale czyli co, W O S, czyli polityka, gdzieś wchodzimy w te sprawy?
Mhm. No niestety tak.
Niestety, bo?
Ech, bo to jest bardzo gęsta, nieprzyjazna materia. Specjaliści od dobrego życia mówią zła energia. Na różne sposoby to można określać. Polityka jest bardzo wymagającym przeciwnikiem, ma coś z telewizji równie wsiąka, wsysa, jest bardzo zaborcza i, i chyba w Polsce, ale też w bardzo wielu, to chyba jest ogólna, powiedziałabym, tendencja, nie do końca, powiem delikatnie, nie do końca uczciwa, więc nie chciałabym tego dla swojego dziecka.
Podpytam także o Telewizję Polską, no bo Pani przez wiele lat była twarzą tej stacji. Czy widzi Pani jakiekolwiek szanse, nadzieję na to, że kiedyś tam Pani wróci?
W tym y, układzie, czy w tym, inaczej może, w tych realiach, o tak, w tych realiach, które obowiązują Anno Domini dwa tysiące dwudziesty trzeci, lato, y, nie, absolutnie, a już na pewno nie, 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 nie.
Wie pani, ja ogromnie ubolewam nad tym, co się, co się dzieje i na Woronicza, i na, na Jasnej, bo pamiętam naprawdę bardzo fajny, budujący czas w telewizji polskiej. Teraz prawda nie jest tam w cenie.
Wiemy też, jak wygląda T V P Info, no tam chyba dzieje się najwięcej. Czasami niektóre paski są dosyć szokujące i wydaje mi się, że to fejki, potem okazuje się, że to faktycznie tak jest.
A to prawda.
Co by musiało się zadziać, żeby faktycznie doszło może do zmiany?
Wie pani, decydujący są ludzie, ci, którzy, którzy pociągają za sznurki w tym teatrze marionetek. Na razie najwyraźniej zamienili informacje na propagandę i, i newsy na, na granie do jednej bramki. Ten podział, który teraz istnieje, nieskończenie plemienny, jest, jest niepokojący ogromnie. Jeśli tak dalej będzie wyglądało. Ja też nie twierdzę, że, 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 że inne stacje są, są też, czy inaczej, czy nie są też pewnego rodzaju uczestnikami tej, tej plemiennej wojny. Przykro się na to patrzy, bo ja jestem wychowana, wie pani, na przynajmniej staraniu się dotarcia do obiektywizmu, czyli zapraszania przedstawicieli dwóch różnych stron, trzech różnych stron, nawet czterech i oddawania im głosu. A, a publicystyka uprawiana teraz jest graniem do jednej bramki.
Małe burze są także w stacji T V N. Ostatnio wszyscy pisali o zwolnieniach w Dzień Dobry T V N. To jest jednak czołowy program tej stacji. Czy pani była tym tak samo zaskoczona jak my, media?
<laughs> Nie ukrywam, że, nie ukrywam, że tak. Zmiana jest istotą telewizji, istotą życia. Jedyną pewną jest zmiana. Więc każdy nowy dyrektor programowy, a takiego nowego dyrektora, dyrektorkę programową ma teraz T V N, ma do tego prawo. Najważniejsze jest, najważniejsza jest forma. Ja sama wiem, jak boli dowiadywanie się o swoim być albo nie być z grafika, albo z, nie wiem, listy mailowej, albo z informacji prasowej, zanim ta prawda nie, nie zostanie wypowiedziana twarzą w twarz. Więc jeśli tak wyglądała tamta sytuacja, mówiąc językiem młodzieży, słabo. Mam nadzieję jednak, że, że cała piątka była uprzedzona o tych, o tych zmianach i poinformowana o powodach, dla których się to odbyło. Jaka była prawda do końca, to wiedzą tylko zainteresowani.
Poleciała tak, że tak brzydko mówię, ale oczywiście wiemy, w jakim kontekście, także Małgosia Ohme, a miałam wrażenie, że panie są w dosyć bliskiej relacji.
Mhm. Bardzo lubię Małgosię, absolutnie, bardzo ją cenię. Jest przefajną, przeciepłą, przemądrą osobą, to jej wykształcenie psychologiczne niezmiernie się przydaje.
Przydaje.
Absolutnie tak. Zresztą rozmowy prowadzone przez nią miały swoją dodatkową wartość, wartość dodaną i, i z przyjemnością oglądałam Małgosię w duecie z, z Filipem, ale Małgośka jest dzielną dziewczyną i, i myślę, że sobie nieźle poradziła. Zresztą ma kolejne wyzwania, zrobiła nowy podcast, ma swój portal, który rozwija się w tempie błyskawicznym, więc Gośka da radę.
Był też, pamiętam, pocałunek z Małgosią na ściance. Rozumiem, że to był spontan.
Tak, tak, to był spontan mały, mały skandal. <laughs> Jest pani bardzo dobrze przygotowana. Mały taki uroczy babski skandalik. Ale czy skandalik? Tak to chyba było potem przedstawiane przez kolorowe media. My się po prostu bardzo, bardzo lubimy. I tyle.
I rozumiem, że nic on nie znaczył.
A co ma znaczyć?
No nie wiem właśnie, ja wiem, bo ja sama tak z przyjaciółkami robię, ale ludzie dopisują sobie różne teorie.
Wie pani co? Ten, ta w ogóle tendencja do tego, żeby oceniać, żeby oglądać czyjeś życie, przysięgam, nasze jest tak fascynujące, jest tak ciekawe, że gdybyśmy odwrócili to lustro na siebie, to byłoby tam znacznie ciekawiej niż oglądać przez dziurkę od klucza albo jakieś szerokie, szerokie wrota w życie innych, innych ludzi.
Tak jak pani powiedziała, warto, żebyśmy odwrócili to lustro na siebie, a nie na innych. I od razu przyszedł mi do głowy kolejny temat, dlatego że ostatnio udostępniła pani chamski, bo tak to można nazwać, komentarz internauty i zastanawiam się, co było takim powodem, że faktycznie pani zdecydowała się tutaj zabrać głos, bo zwykle wydaje mi się, że takie komentarze się ignoruje.
Jest taka szkoła, że można ignorować. Jak to w tej bajce nie karmić złego wilka, to wtedy ten wilk odchodzi i szuka sobie innego żywiciela, ale widzi pani, ja mam w sobie taką ogromną niezgodę na hejt, na okrucieństwo wobec drugiego człowieka, na ocenianie jego w sposób chamski, wulgarny i podyktowany jakąś frustracją i właśnie wtedy odwracam lustro i pokazuję tego człowieka. Nie pierwszy raz i nie ostatni. Ja nie wiem, czy to jest, czy to jest skuteczne, czy nie. Mogę tylko, jak to mówi pewna zasada, po owocach ich poznacie, więc przynajmniej w moich socialach tego hejtu jest coraz mniej i bardzo się z tego cieszę. Nie mam wpływu na komentarze, które pojawią się pod tym wywiadem, innymi rozmowami albo innymi zdjęciami w, w portalach, ale Polacy generalnie komentują źle. Bardzo rzadko są te, te pozytywne uwagi, pozytywne komentarze i to jest niezmiernie przykre. Mamy w sobie jakąś, przepraszam, frustrację albo mamy w sobie jakąś, jakąś niezgodę na innych i znów takie zdanie, które jest dla mnie absolutnym mottem.
Ale ja mam wrażenie...
Tyle masz zgody na innych, ile masz zgody na siebie. I proszę przez pryzmat tego zdania spojrzeć na, na kogoś, kto pisze o pani to, co pisze. Czy o mnie, czy o Każdym innym, bo rzucić inwektywą to nie jest kłopot żaden. Powiedzieć komuś w oczy coś miłego to jest, to jest wyzwanie, ale też powiedzieć tę inwektywę w oczy. Zapewniam panią, że wywołany hejter do tablicy chowa kuliogon pod siebie i już go nie ma. Ta odwaga znacznie topnieje, więc to też wiele mówi o tych ludziach.
Dokładnie, właśnie chciałam to powiedzieć, że jakby w internecie mam wrażenie, wszyscy są tacy e, odważni, ale na żywo na szczęście mam nadzieję, że się pani z takim czymś nie spotyka.
Odważni. Nie, jeszcze nigdy nie zdarzyło się, żeby ktoś podszedł do mnie i powiedział, ty masz karo. <laughs> No nie.
Bardzo proste, ale jakże różne są e, odpowiedzi, co sprawia, że pani jest szczęśliwa.
Co sprawia, że jestem szczęśliwa? Uśmiech mojego dziecka, piękny, pogodny dzień, bo wtedy cieszy mnie słońce, albo deszcz, bo wtedy cieszę się, że, że, że ziemia dostaje upragnioną porcję wody. Wie pani, szczęście jest kwestią decyzji, jakiegoś, jakiegoś wyboru, bo rzeczy są neutralne, to my nadajemy im znaczenie i warto o tym pamiętać, jak ma się ochotę wstać z łóżka lewą nogą.
Bardzo dziękuję za rozmowę i jeszcze raz życzę udanych wakacji.
Ja też. Wszystkiego dobrego i dla pani, i dla państwa. Dziękuję pięknie.